Hej, hej, witam wszystkich serdecznie. Zostałem mianowany przez moich drogich i kochanych widzów z mojego kanału YouTube. No to dla was zaśpiewam Hot Challenge 16, tak. Globaliści, masoniści, oni są najbardziej czyści, nie rządzą rządami, a także mediami. Nie wywołują sztucznie kryzysów i wojen od bardzo wielu pokoleń. Nie chcą światowego rządu zmajstrować, ani wszystkich zaczipować. Zawsze piękna jest ich mowa. Jeśli mówisz co innego, to teoria jest spiskowa. Więc oglądaj, oglądaj globalną telewizję, bo oni dla nas zawsze mają jakąś wspaniałą wizję. Koniec świata, przeludnienie, a teraz COVID wirusowy. Szczepionki Billa Gatesa wszczepić, wspaniały projekt, już gotowy. Nie są manipulowane światowe wydarzenia i nie są one tworzone w Bohemian Grove przez tajne stowarzyszenia. Andrzej Lepper, Michael Jackson, Martin Luther King, Księżna Diana, Illuminati, New World Order. Także taka gra jest karciana. Oni wszyscy przed śmiercią przecież kłamali, a jeśli wierzysz w to, to jesteś szurnięty cały. Więc oglądaj, oglądaj globalne wiadomości, niech wszystkie informacje przenikną ciebie aż do kości. Nie pytaj, dlaczego ktoś zatopił Titanica, bo przecież nic mądrego z tego nie wynika. A gdybyś to wiedział, to co by było wtedy i nie szukaj informacji, dlaczego zginął prezydent John Kennedy. Według tego challenge'a mam mianować kolejną osobę i mianuję Janusza Zagórskiego z NTV, czyli z niezależnej telewizji, z kanału YouTube, który jest bardzo skromnym, świetnym człowiekiem, który walczył o wolną i niezależną Polskę. Pozdrawiam wszystkich moich widzów. Hej, hej, papa. Pa.